No co, bardzo panią wymęczyli?
O nie, meser.
Noblesse oblige.
To wódka?
Na litość boską, królowo, czyż ośmieliłbym się nalać damie wódki? To czysty spirytus.
Proszę pić śmiało, siadaj, Hela. Noc pełni księżyca to noc świąteczna. Wieczerzam w małym gronie przyjaciół i sług. A zatem, jak się pani czuje? Jak przeszedł ten męczący bal?
Znakomicie. Wszyscy byli oczarowani, zakochani, zdruzgotani. Ileż taktu, jakaż dystynkcja, wdzięki, szarm.
Połóż jeszcze na to winogrono. Proszę mnie nie pouczać, nie pierwszy raz siedzę przy stole, spokojna głowa.
Ach, jak miło się je kolację, tak właśnie zwyczajnie, przy kominku, w szczupłym gronie.
Nie, fagocie, bal ma także swoje uroki, ma rozmach.
Nie ma w nim żadnych uroków, ani żadnego rozmachu, a te kretyńskie niedźwiedzie i tygrysy w barze swoim rykiem o mało nie przyprawiły mnie o migrenę.
Tak jest, messie. Jeśli uważasz, że nie ma rozmachu, ja także niezwłocznie zacznę być tego samego zdania.
Uważaj.
Żartowałem, a co do tygrysów, to każę je usmażyć.
Tygrysy są niejadalne.
Tak sądzisz? W takim razie proszę posłuchać. Błądziłem po pustyni przez 19 dni, żywiąc się jedynie mięsem upolowanego tygrysa.
Ugarstwo!
A najciekawsze w tym ugarstwie jest to, że ugarstwem jest tu wszystko od pierwszego do ostatniego słowa.
Ach tak, ugarstwo? Historia nas rozsądzi.
A proszę mi powiedzieć, zastrzelił go pan, tego eksbarona?
Naturalnie, jakże miałem go nie zastrzelić? Koniecznie trzeba go było zastrzelić.
Tak się zdenerwowałam, to było tak nieoczekiwane.
Nie było w tym nic nieoczekiwanego.
Jakże tu się nie denerwować? Pode mną aż nogi się zatrzęsły. Bach, bach i baron leży.
O mało nie dostałem ataku histerii.
Ale jednego nie rozumiem. Czy na zewnątrz nie było słychać muzyki i w ogóle rozgwaru całego tego balu?
Oczywiście, że nie było słychać, królowo. To trzeba robić tak, żeby nie było słychać. Trzeba to robić precyzyjnie.
No tak, oczywiście, bo przecież ten człowiek na schodach, przecież on wtedy, kiedy Azazello i ja mijaliśmy go i ten drugi przy wejściu na klatkę schodową, sądzę, że on obserwował wasze mieszkanie.
Słusznie, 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 droga Małgorzato. To, co pani mówi, potwierdza moje podejrzenia. Oczywiście, on obserwował mieszkanie. Sam w pierwszej chwili wziąłem za jakiegoś roztargnionego prywat docenta albo za zakochanego, który wyczekuje na schodach. Ale nie, nie. Coś mi piknęło w sercu. On obserwował mieszkanie i ten drugi przed wejściem także. I tamten w bramie również?
A ciekawe, co by było, gdyby tak przyszli, żeby was aresztować.
Z całą pewnością przyjdą, czarująca królowo. Z całą pewnością. Czuję serce moje, że przyjdą. Nie teraz oczywiście, ale we właściwym czasie przyjdą bez wątpienia. Ale sądzę, że nic ciekawego się nie zdarzy.
Ach, jak ja się zdenerwowałam, kiedy ten baron upadł. Pan z pewnością dobrze strzela?
Nie narzekam.
Na ile kroków?
To zależy do czego. Co innego trafić młotkiem w szybę krytyka łatuńskiego, a zupełnie co innego trafić go w serce.
W serce, w serce!
Co to za krytyk łatuński?
Tak, jeden krytyk. Dziś wieczorem zdemolowałam mu całe mieszkanie.
Proszę, proszę, a czemuż to?
Ten człowiek, meser, zgubił pewnego mistrza.
Ależ dlaczegoż się pani sama fatygowała?
Pozwól mi, messie.
Nie, nie, błagam, meser, nie trzeba.
Jak pani woli, jak pani sobie życzy.
Więc na czym żeśmy to stanęli, nieoszacowana królowo Margot? Ach, tak, serce.
W serce to on trafia jak chce. W dowolny przedsionek albo w dowolną komorę. Do wyboru.
Ale przecież ich nie widać.
Złociutka. Cała sztuka na tym polega, że są niewidoczne. Na tym właśnie polega cały dowcip. W przedmiot, który widać, każdy potrafi trafić. Oto siódemka pik. Gdyby zechciała królowa zaznaczyć paznokciem dowolne serduszko.
Gotowe?
Nie chciałabym się spotkać z panem, kiedy będzie pan miał w ręku rewolwer.
Królowo bezcenna, nikomu bym nie radził spotkać się z nim nawet wtedy, kiedy nie będzie miał w ręku żadnego rewolweru. Daję słowo honoru byłego dyrygenta chóru cerkiewnego, słowo honoru byłego zapiewajły, że nie ma czego zazdrościć człowiekowi, który na swej drodze spotka Azazela.
Podejmuję się pobić ten rekord z siódemką. Zabierzcie ode mnie tę wściekłą diablicę. Nie mogę strzelać, kiedy ktoś gada mi nad uchem.
Idę o zakład, że on ten numer zrobił naumyślnie. Behemot strzela całkiem nieźle.
Żadne serduszko nie jest uszkodzone. To niemożliwe.